You create the world of the dream. We bring the subject into that dream, and they fill it with their subconscious.
How could I ever acquire enough detail to make them think that it's reality?
Well, dreams, they feel real while we're in them, right? It's only when we wake up that we realize something was actually strange. Let me ask you a question. You never really remember the beginning of a dream, do you? You always wind up right in the middle of what's going on.
I guess, yeah.
So how did we end up here?
Well, we just came from the,
Think about it, Ariadne. How did you get here? Where are you right now?
We're dreaming?
You're actually in the middle of the workshop right now, sleeping. This is your first lesson in dreaming.
I tu, nie? W lewo. 05.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Jesteśmy pod kortem, ale nie wierzę tu, bo tu cofamy wszyscy.
No wiem, ja właśnie już wyjechałem stamtąd, bo się zamąciłem.
No cześć.
Wejdę, że se ja tu mam. IND płynie z bitem wraz. Jadłem precla i energii sterty mam. A płonę nią, dla łaków pan Kraków, chodźże tam. Pokażę ci część, dobre miejsca znam. Będę pan przewodnik, pan ogrodnik, pan nierozsądny, pan co tak bardzo lubi błądzić. Idziesz ze mną w podróż, berło odłóż, ciągnik, pokażę ci miasto królów Polski.
Mówię, chodźmy na pole, jestem plebs, nie przesadzaj z tym dworem, gdzie on jest? Kraków, RUCZI, represent, DAROS, to nie burak jest, wiesz? Na pole chodź, odczuj stres, jest.
Prawie 40 rozbójników, ale bez Alibaby. Całe życie chodził na dwór, chciał na pole, nie dał rady. Dzwon Zygmunta bije w piersi, hejnał grami w duszy. Kraków wszedł w pięty i wypełnił aż po uszy. Ej, wejże bajoku, dajże już spokój. Jak nie stawiasz pewnie kroku, krawat nie doda uroku. Rozejrzyj się wokół, każdy gra tu swoją rolę. Graj swoją, nie stój z boku, wyjdź z bloku, chodź na pole.
Chodźże na pole, ustawka jest na szkole, przy ping-pongowym stole. Czekam pod klatką za minutę, widzę cię na dole. Dziś latamy po bitach jak po rynku lajkonik. Kraków i Nowa Huta, jak gin i tonik. Tu mamy styl unikat, jak uśmiech Mona Lizy. Ciężki akcent, klimat, precle, rynek wizy. Dwór na Wawelu, stąd na polu tyle wizy.
Wciśnij off, wyłącz prąd, opuść dom, złap słońca promień. To z tych stron płynie głos, płynie flow po Krakowie. A więc chodź, niech na skroń leci wiatru powiew. On da moc, abyś brał, tylko wyjdź na pole. Daj ten rytm, a pokażę ci, jak w bębny bić. Daj to słowo, a w mig zobaczysz styl, a w nim obraz tych chwil. Dam ci przekaz tych dni, z tych podwórek ulic, pośród których przyszło nam żyć.
Jestem Atama, Atama to miasto. Ci ludzie to religia, przemawiamy jak pastor. Idę z Podgórza przez Kazimierz na Hutę. Tutaj wspólnie zastanawiamy się nad jutrem. Mamy nie jeden usus nieczytelny jak sposób. Idę na pole, werze, werze, typy, typy z bloków. Flik bajtoku do szuflady, gangsta, gangsta shit. I już nigdy nie ujrzysz, że to mit.
Olej, wolę taką rzeczy kolej, dosyć wojen. Pokojem osiągniemy cele swoje, niechaj Mike płonie, a nie trawi ogień miasto, bo z pożogi tylko korzyść ma plugastwo. Sprawdź to! Kej reaktor, redaktor, nie aktor, z X-Factor, ponadto, bo raptor, jak traktor, od lat troń porankom i faktom, kontraktom i bankom. Mówi do widzenia, cena nie jest tutaj stawką.
Pieprzyć standard H, to kleja przez nas omijana. Abstrakcja w realiach to trudna sprawa dla mas. Póki matura trwa, nie zwalniam, gram wa-bank. I na bank nie zmienisz nic w tym, jak patrzę na świat. Ta, naprzeciw trendom nadal jedność formy z treścią, kreśląc zwrotkę kolejną, rzucam w nią świeżość z werwą. W zgodzie ze mną, tworzę nowy projekt rapem polem do popisu, wychodzę na nie, pomysłów gromę.